null auf hundert in zwei sekunden los geht's Schumacher. girl! No i kolejne Wasze pozdrowienia, Jokej. Pozdrowienia dla pana DJ i dla wszystkich słuchaczy. Pozdrowienia także dla mojego Ziomka Longa i jego dziewczyny Eleny, i dla graczy Metina. Również Ciebie, jockey, pozdrawiam. Olek jako kolejny pozdrawiający. Radioparty tak słucham od 3 godzin i powiem, że zaje fajnie gracie. Pozdrowienia dla całego Grybowa i oczywiście dla całego Radia i oczywiście dla DJ Jesteś Gites. No to fajnie jak jestem Gites. Również pozdrawiam Katy Perry, I Kiss The Girl, Team Voice jako Remixer. check yes. Urwał, ale, ale urwał! Ale to było dobre, ale urwał! Ale to było dobre, ale urwał! Ale to było dobre!